Tu mieszkam od urodzenia. W tym domu się urodziłem 17 lutego 1938 roku. Ta nasza miejscowość nazywała się niegdyś Kępa Grabska. Należeli po terytorium Węgrzce Wielkiej, Grabie. Później nas przeniesiono do Nowej Huty w 1972 roku. Przecina nas Wisła, która w rzeczywistości połączyła domy. Jedne zostały z prawej strony brzegu, drugie z lewej. Myśmy pozostali po lewym brzegu Wisły. No i także mieliśmy tutaj ten prom, który w rzeczywistości my się komunikowali ze stroną prawą na lewą. Do szkoły w rzeczywistości, do kościoła przewoziliśmy się przez łódkę. Łódką przewoziliśmy się do kościoła i do parafii naszej, bo to było Grabie parafia z prawej strony rzeki. Czy pogrzeby, czy śluby, czy coś jakoś, tośmy się wszystko przestawiali przez prom. No, na Wisłę kąpało się we Wiśle, przechodziło się, jak nie było łódki, płytka woda, pozdjęło się portki i szło się. Karnister na plecy i przez wodę. No bo była woda płytka, ciepło w lecie. No, a jak przyszedł mróz, chodziło się do szkoły, to Wisła zamarzała. No tośmy przechodzili przez Wisłę, przez lód. Do każdego się gniazda człowiek przyzwyczaja, jak i kura na jajku, jak to <laughs> mówiąc. No, tu jest cicho, spokojnie, nad wodą, odpocznie człowiek ze wszystkim. Tylko nie lubię łowić ryb, bo bym sobie kupił wędkę, ale nie kupuję wędki, bo nie mam do tego pociągu.